Burmistrz Ośna Lubuskiego nagrał filmik Stop Hejterom. Jest to film skierowany przeciwko naszej członkini Sieci Obywatelskiej Watchdog Polska Alicji Matwiejczuk, która zadaje pytania. I jedna ważna rzecz, jeżeli chodzi o ten filmik, a obejrzyjcie go w całości, to jest to, że burmistrz w nim mówi, że nie będzie wykonywał prawa, że nie będzie realizował jawności, co mówi publicznie. Druga rzecz, na którą zwróćcie uwagę, jest to film, w którym są wykorzystane zasoby urzędu, zasoby publiczne do tego, żeby mówić, po pierwsze, nie będziemy realizowali dostępu do informacji, a drugie, to jest skierowana niechęć mieszkańców tak naprawdę ze strony burmistrza właśnie w stosunku do Alicji Matwiejczuk, która robi kapitalną robotę w Ośnie Lubuskim, która pilnuje jezior, która dopytuje, stara się, żeby zachować między innymi naturalny walor Ośna Lubuskiego. Dajemy tę odpowiedź, jedziemy do Ośna Lubuskiego, chcemy porozmawiać o jawności, powiedzieć, że to nie jest walka, że można lepiej udostępniać informacji, że są standardy, które pokazują, że możesz robić więcej tej informacji, na przykład w internecie i możesz być bardziej przejrzysty, ale to trzeba chcieć. Dlatego w przyszły czwartek, 24 kwietnia, między godziną 17 a 19 zapraszam Was wszystkich pod urząd w Ośnie Lubuskim, Rynek 1. Będziemy tam, chcemy właśnie porozmawiać, zastanowić się, jak mogłoby być w Ośnie Lubuskim przejrzyściej, dostępniej. Też oczywiście zapraszamy pana burmistrza, bo to jest osoba, która może wpłynąć na to, że nie będzie publicznie mówiła, że nie wykonuje prawa, nie będę realizował jawności, a tak naprawdę może zrobić, żeby było przejrzyście, żeby Alicja nie musiała pytać, bo to wszystko może być w internecie. To, o co pyta, może być w internecie. Pamiętajcie, widzimy się za tydzień w Ośnie Lubuskim. Patrzcie na nasze media społecznościowe, na nasze strony. Będziemy o tym informować. Na pewno też powiemy, co się wydarzyło w Ośnie Lubuskim.